Tragizm to jedna z najważniejszych kategorii estetycznych, występująca już w czasach starożytnych. Wyróżniamy trzy przejawy tragizmu. Pierwszy z nich to konflikt równorzędnych wartości, konflikt racji nie dających się ze sobą pogodzić, przy czym jakikolwiek wybór prowadzi do klęski. Taką sytuację mamy chociażby w Antygonie Sofoklesa, w której bohaterka ma do wyboru posłuchać rozkazu Kreona i sprzeciwić się woli bogów, czy też pochować swego brata zgodnie z wolą bogów, ale ponieść śmierć. Drugi przejaw tragizmu to walka człowieka z przekraczającymi go siłami. Tak było chociażby w przypadku Edypa, bohatera mitologicznego, który, jak pamiętacie, walczył z przeznaczeniem. Nie zdawał sobie sprawy, że wszystkie jego czyny, które miały na celu uniknięcie katastrofy, dokładnie prowadziły go w szpony tejże klęski. Trzeci przejaw tragizmu to walka człowieka w obronie wartości, która z góry skazana jest na klęskę. Taką sytuację widzimy chociażby w utworze Hanny Krall Zdążyć przed Panem Bogiem, bo oto Żydzi, którzy podnieśli swój bunt przeciwko Niemcom, nie mieli żadnej szansy na wygranie. Walczyli w sposób beznadziejny, właściwie później już zdając sobie z tego sprawę. Zatem pamiętajcie, tragizm w literaturze to nie to samo, co użycie tego słowa w potocznym znaczeniu. Więcej ciekawych informacji znajdziecie na moim kanale Język Polski na warsztat. Zapraszam.